Jedno mogę powiedzieć wam na pewno. Nie jeden już spróbował, nie jeden jeszcze spróbuje. Ale jedynym sposobem na to, aby mieć ich jak najwięcej, jest nasza ciężka, rzetelna praca. I tylko wtedy będziemy mogli wydawać je bezkarnie.
5156 banknotów i 1273 monety. Tyle fałszywych pieniędzy ujawniono w 2017 roku. Mimo że ich ilość na rynku maleje, nie można osiąść na laurach. Dlatego przez cały czas na całym świecie trwają prace nad udoskonalaniem zabezpieczeń monet i banknotów.
Czy to jest tak, że w świecie produkcji pieniędzy, produkcji banknotów panują jakieś mody na te zabezpieczenia?
Generalnie jeżeli chodzi o trendy w banknotach, tutaj emitent zawsze zmaga się z tym, żeby ten banknot wykonać w taki sposób, żeby on był łatwy do weryfikacji przez przeciętnego obywatela, a jednocześnie trudny do sfałszowania przez fałszerza. I to jest taki nieustanny wyścig między jednym a drugim.
A nasze banknoty są dobrze zabezpieczone na tle wielu setek innych banknotów na całym świecie?
Nasze banknoty mają bardzo nowoczesne zabezpieczenia. Zabezpieczenia, które odpowiadają standardom światowym. W związku z tym spokojnie mogę powiedzieć, że są bardzo dobrze zabezpieczone.
Mamy dwa banknoty o nominale 50 zł, ale okazuje się, że jeden z nich to falsyfikat. Czy jesteśmy w stanie to sprawdzić gołym okiem? No, w pewnym sensie pewnie tak.
Tak, oczywiście tak. Przede wszystkim istotny jest bardzo papier, tak? Jego struktura, jego szelest. Sprawdzanie technik drukarskich, czyli to, co pan zrobił przed chwileczką, czyli przesuwając palcem po głównych elementach na banknocie, mamy tak zwany druk stalorytniczy, czyli druk, który daje wypukłości na banknocie.
Mhm.
To też jest bardzo rzadko imitowane na większości falsyfikatów.
Jeśli nadal mamy wątpliwości, możemy te banknoty sprawdzić także pod światłem UV.
Możemy sprawdzić w promieniach lampy UV.
Proszę bardzo, ja odpalam, wyjmujemy banknoty o nominale 100 zł. Ja już się tutaj nauczyłem obsługi. O, proszę bardzo. Dobrze to zrobiłem? Fenomenalnie to zrobiłem.
Bardzo dobrze. <laughs> Autentyczne banknoty posiadają zabezpieczenia widoczne w promieniach lampy UV.
<laughs> O,
Na banknocie autentycznym zobaczymy na pewno świecenie numeracji z prawej strony banknotu, tak?
tu, tak jest.
Zobaczymy kwadrat z oznaczeniem wartości nominalnej, ale tutaj trzeba pamiętać, że banknoty, które są przed modernizacją, kwadrat mają umieszczony w zupełnie innym miejscu. Natomiast mamy tutaj banknot zmodernizowany i dodatkowo świecą fragmenty szaty graficznej w zależności od nominału w różnym miejscu, zarówno na stronie przedniej, jak i na stronie odwrotnej.
Jak możemy jeszcze przebadać ten banknot poza ultrafioletowym światłem? Co jeszcze?
Ja myślę, że na pewno warto by było obejrzeć banknot w świetle przechodzącym i zobaczyć, czy w ogóle znak wodny jest imitowany przez fałszerza.
Mhm. Dobra, czyli to będzie to?
Tak.
To, proszę bardzo, zapalamy inne światło. Maszyna nam się przestawia i możemy teraz zobaczyć, no ewidentnie, ewidentnie widać, czy już na takim etapie od razu mówimy, że to już jest falsyfikat, to to jest oryginał, czy jeszcze tutaj mamy znak wodny, tutaj nie.
Tak, więc na tym etapie już możemy stwierdzić, że banknot na pewno nie jest autentyczny. Brak imitacji znaku wodnego, tutaj brak imitacji również nitki zabezpieczającej.
A no właśnie.
Tak, możemy obejrzeć również zabezpieczenia, do których używamy szkła powiększającego, tak? Tutaj możemy sobie powiększyć troszeczkę obraz, tak?
Proszę bardzo. Gdzie? Tu.
Myślę, że w pierwszej kolejności można by było obejrzeć tego typu zabezpieczenie na banknocie autentycznym, gdzie ewidentnie widać druk stalorytniczy, napis Rzeczpospolita Polska, jest to mikrodruk pozytywowy i poniżej w całym pasie mikrodruk negatywowy, gdzie widzimy RP.
Mhm. Mhm. Tak.
Gdybyśmy ten sam element obejrzeli na przedmiotowym falsyfikacie, to myślę, że tutaj już trudno byłoby cokolwiek przeczytać.
Oj, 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 tu nic nie widać.
Nic nie widać.
Jak pani myśli, czy kiedyś powstanie w końcu taki banknot, którego nikt, nawet najpotężniejsze komputery i mózgi nie będą w stanie podrobić?
Myślę, że chyba nie jest to możliwe. Od dawien dawna zawsze, odkąd się pojawiły w ogóle pierwsze środki płatnicze, pojawili się jednocześnie fałszerze, którzy próbowali podrobić te banknoty. Czasami lepiej, czasami gorzej, ale zazwyczaj ten proceder odbywał się. Także myślę, że jest to bardziej taki wyścig między emitentem a fałszerzem i na chwilę obecną przodujemy.
Historia fałszerstw w Polsce jest starsza niż sam złoty. Pierwsze szajki fałszerzy wprowadzały na rynek polskie marki, a po zmianie waluty przerzuciły się na złote. Pierwsze podrobione banknoty cechowała jakość daleka od oryginału, ale ten stan nie trwał długo. Jakość podróbek stale stawała się coraz wyższa.
Czy to jest tak, że faktycznie odkąd pojawił się pieniądz, od razu pojawili się fałszerze?
Faktycznie, o ile przyjmiemy, że w VII wieku mniej więcej przed naszą erą pojawiła się moneta, pieniądz w formie monety, jaki znamy dzisiaj, warto przypomnieć, że już prawo Solona w VI wieku karą śmierci karało za zafałszowanie monet, a I znane są przypadki VI wieku, kiedy Polikrates, władca Samos, opłacił za odstąpienie od oblężenia, opłacił Spartan monetami sfałszowanymi.
A wróćmy na polski rynek. Jak to wygląda w historii Polski? Czy mamy i czy wiemy o jakichś niesamowitych fałszerstwach, o niesamowitych ilościach pieniędzy, które udało się podrobić?
Zachowały się informacje o mennicach działających już w średniowieczu, przy czym jakby wielu informacji nie ma ani co do ilości, ani co do zakresu. Natomiast na ziemiach polskich też odkąd pojawił się pieniądz, zaczęły funkcjonować też jego falsyfikaty. Przed wojną dużo powszechniejsze były zapewne monety w obiegu, także skala falsyfikatów monet pewnie była troszkę większa. Mam taki przykład monety o nominale 10 zł.
Dwie identyczne monety.
Jedna jest oryginałem, druga falsyfikatem. Proszę sprawdzić.
Mogę? No trudno jest stwierdzić, która jest prawdziwa, a która jest fałszywa.
Trudno jest odróżnić, prawda? Trudno, zwłaszcza że moneta była w obiegu, nosi ślady też używania, są jakieś zabrudzenia.
To w takim razie skąd wiemy, że jedna z nich jest fałszywa, a druga jest prawdziwa? Jak to ocenić, jak to sprawdzić?
Możemy sprawdzić to bardzo prosto. Opatentowano przed wojną jeszcze bardzo prostą wagę, która służyła właśnie do autentyfikacji falsyfikatów.
To jest 10, czyli pewnie w tę szparę, gdzie jest 10.
Tak jest. Jest nominał 10 zł i waga działa na zasadzie balansu, powinna zachować balans
No i zachowuję. Dobrze, jak będzie to w przypadku tej monety?
mniej więcej. I spróbujemy drugą monetę.
A, no sytuacja wygląda diametralnie inaczej. No już waga nie zachowuje balansu.
Mniejsza waga, tak jest.
Czyli ta jest prawdziwa,
Czyli trudność, jedna z trudności, jaką napotykali fałszerze monet, było zachowanie wagi.
to jest podrobione.
Czyli dobranie takiego stopu metali, który by miał wagę zbliżoną chociaż do monety autentycznej.
Wraz z coraz większą ilością fałszywych pieniędzy w szeregach policji pojawiły się specjalistyczne grupy stróżów prawa ścigających ten proceder. Jednym z najsłynniejszych warszawskich policjantów tej dziedziny był komisarz Przygoda, który stał się pierwowzorem dla popularnej postaci z filmu Vabank.
Przypuszczam, że kasa została otwarta normalnie, z zamka. Dopiero potem rozpruta dla zmylenia śladów.
Mimo to podrabianie pieniędzy stawało się coraz popularniejsze, a że monety nie pozwalały fałszerzom na szybkie wzbogacenie się, ci szybko przerzucili się na produkcję banknotów.
W lipcu 1919 roku powołano Policję Państwową. Natomiast, <clears throat> ciekawostka, formacja, która zajmowała się ochroną bezpieczeństwa i porządku przed Policją Państwową, ujawniła kilka ośrodków fałszerskich. Fałszerze pieniędzy, którzy w pierwszej połowie XIX Roku w Łodzi, te fotografie pochodzą z Łodzi, zajmowali się fałszowaniem banknotów. Nie było wówczas jeszcze złotego, w obiegu funkcjonowała marka polska i to są właśnie przykłady. Policjanci na miejscu przestępstwa fotografują i maszyny, i urządzenia, i te grupy, które zajmowały się fałszowaniem.
Ale to A na polskim rynku też trafiali się tacy niedoskonali fałszerze?
Oczywiście jednym z przykładów może być falsyfikat, który był wykonany ręcznie. Znajdziemy tutaj taki przykład.
Ręcznie?
Tak, ręcznie malowany. Przykłady przedwojennych falsyfikatów, które były wykonane taką właśnie techniką.
Czyli bez użycia drukarki. Ten jest, rozumiem, zrobiony ręcznie.
Przed wojną, tak jest. Ręczny rysunek, bądź
Coś niesamowitego. To trzeba było się wykazać niesamowitą starannością.
trafiają się i artyści wśród fałszerzy.
No ale chyba też w tamtych czasach te banknoty były zdecydowanie gorzej zabezpieczone niż to funkcjonuje dzisiaj.
Z pewnością, z pewnością. To znaczy od początku funkcjonowania pieniądza papierowego, banknotu, emitent dbał, żeby te zabezpieczenia były jak najlepsze.
Czy wystarczyło mieć tylko drukarkę, miejsce, papier, farbę i można było podrabiać banknoty?
Przed wojną tak, dlatego że ta technika też produkcji oryginalnych banknotów nie była tak doskonała, jak to jest dzisiaj. Także z pewnością bardzo proste metody też wystarczały do produkcji falsyfikatów. Możemy sięgnąć do przykładu z roku 40.
Co to takiego?
Matryca, drewniana matryca, na której odwzorowane jest tło odwrotnej strony banknotu o nominale 10 zł.
Ale kto z fałszerzy wykonywał taką matrycę do drukowania pieniędzy z drewna? To jest taki materiał, z którego raczej się chyba nie robi takich rzeczy.
Artysta. Natomiast dużo powszechniejsze były matryce wykonane chociażby z mosiądzu. Mamy kilka takich przykładów. To są już przykłady powojenne. Banknot 500 zł emisji z roku 47.
Czy taka matryca pozwalała już przestępcom robić takie fałszywki na masową skalę?
Z pewnością ta skala była dużo większa niż przy pomocy matrycy drewnianej czy odręczny rysunek. Także z pewnością tutaj ilość falsyfikatów szła już w setki, jeśli nie tysiące.
Jakie kary grożą fałszerzom pieniędzy?
W zasadzie od początku pojawienia się zjawiska fałszowania pieniędzy proceder ten był karany najsurowszą karą, czyli karą śmierci. Ostatnia kobieta spalona w Wielkiej Brytanii Christine Murphy w 1789 roku została spalona na stosie nie za czary, a właśnie za udział w procederze fałszerskim. Do dzisiaj są kraje, które karzą śmiercią za proceder fałszowania pieniędzy, na przykład Chiny. Musimy pamiętać, że do roku 70 w Polsce obowiązywał również tak zwany Mały Kodeks Karny, który w artykule 12 za podrabianie lub przerabianie polskich lub obcych znaków pieniężnych przewidywał również karę śmierci.
Teraz w Polsce za fałszowanie pieniędzy można dostać karę od 5 do 25 lat więzienia. A wracając do fałszywek, podrabiane pieniądze zasadniczo nadają się do kosza. Ale czy zawsze?
Czy zdarza się, że do gabinetu numizmatycznego trafiają podróby, falsyfikaty bądź też buble?
Zdarza się i to zdarza się nadzwyczaj często. Tu widzisz trzy tacki pełne na przykład samych falsyfikatów, a takich tacek w firmie w tej chwili już mamy 20.
Czyli chcesz powiedzieć, że to są nic nie warte monety?
Generalnie tak, my nie handlujemy w ogóle falsyfikatami, uważamy je za rzeczy nieistotne kolekcjonera, możesz z nimi robić co chcesz.
Czyli mogę dotknąć.
U nas po prostu są magazynowane po to, żeby nie wychodziły na rynek, żeby ktoś nie próbował kogoś oszukać, wmawiając, że to jest dobra, oryginalna moneta. W tej chwili z punktu widzenia kolekcjonerskiego fałszerstwa możemy rozróżnić dwojako. Pierwsze to są fałszerstwa na szkodę emitenta, robione w czasach, gdy ten pieniądz był w obiegu, czyli ktoś ryzykując w czasach królewskich nawet swoje życie, fałszował monetę na przykład na boratynki, przekuwając blachę z dachów, bo takie fakty są opisane w historii. Natomiast bardziej niebezpieczne z punktu widzenia kolekcjonerskiego są współczesne fałszerstwa robione na szkodę rynku kolekcjonerskiego. Czyli wiadomo, że jakaś data w danym ciągu typu jest rzadka i zostaje na przykład egzemplarz z pospolitą datą, współcześnie zmanipulowany przy wykorzystaniu współczesnej technologii, zmieniona ta data na tą rzadką i próba sprzedaży tego jako rzadkiej monety.
I tu mamy taki przykład takiej monety.
Tu mamy taki przykład takiej monety, dokładnie.
Dobra, aż rzucę okiem.
Tu mamy przykład monety ustawiona w tej chwili pod mikroskopem, że będziesz dokładnie widział, jak to wygląda.
Okej.
To jest moneta okres drugi RP. Mamy głowę kobiety. Bita w latach 32, 33, 34. W całym okresie bita w Mennicy w Warszawie, raz w Londynie. 32 rok jest bita w dużej ilości w Londynie, bo Warszawa jeszcze nie była wtedy przygotowana, żeby tyle tego wybić. I w niewielkiej ilości w Warszawie. Różni się tym tylko, że pod łapą orła ma bardzo malutki znaczek Mennicy Warszawskiej. Londyńska tego nie ma. Londyńska kosztuje 20 zł, warszawska kosztuje w takim stanie kilka tysięcy złotych. I nagle ta warszawska, która jest bardzo rzadka, której praktycznie nie ma, za którą kolekcjonerzy płacą duże pieniądze, nawet jeśli jest w zużytym stanie, zaczyna się pojawiać w ciągu kilkunastu lat, co miesiąc, co dwa miesiące w całkiem ładnym stanie, więc to dało do myślenia.
Okej.
Pojawiają się plotki na rynku, na forach internetowych, że coś jest nie tak, dlaczego tej monety jest tyle, nigdy jej nie było. No i my też się zaczynamy zastanawiać, ale poglądamy pod mikroskopem, no nie widać żadnej manipulacji, żadnej przeróbki.
Ale mimo wszystko zaryzykowaliśmy z jedną monetą, wzięliśmy ją w zwykłe obcęgi, zgięliśmy na bok i się okazało, że właśnie te podejrzane monety mają rozwierconą datę, wywierconą cyfrę 3 w monecie warszawskiej. W to miejsce, dokładnie.
Wbitą dwójkę. Coś niesamowitego.
Lekko zatarte, zaklepane, zrobione tak precyzyjnie, że nawet pod mikroskopem tego nie było widać, nawet na powiększeniach zdjęć. A jednak
Monety jest łatwiej podrabiać niż banknoty?
na pozór wydaje się, że banknoty łatwiej, bo kładziemy na kserokopię i wychodzi. Ale banknoty są wbrew pozorom bardzo zaawansowane technologicznie i wydaje mi się, że w tej chwili łatwiej podrabiać monety niż banknoty.
A czy zdarza się taka sytuacja, że jednak ta fałszywka jest coś warta, czy to za każdym razem jest 0 złotych?
Nie, są fałszywki, które są warte dużo. Są to fałszywki z epoki, robione na przykład na szkodę emitenta, które przetrwały w stosunkowo niewielkiej ilości do tak naprawdę oryginału, więc taka fałszywka z epoki jest warta sporo, albo no jednymi z droższych falsyfikatów są na przykład falsyfikaty dywersyjne z okresu II wojny światowej, gdzie były celowo robione w sposób bardzo zaawansowany na szkodę okupanta, żeby na przykład finansować działania zbrojne przeciwko okupantowi. Na przykład taki banknot fałszywy 500 z góralem z okresu II RP kosztuje 3-5 tysięcy złotych w ładnym stanie, a oryginał kosztuje 100-200 złotych.
By skutecznie walczyć z fałszerzami, by wiedzieć, jak wykrywać podrobione pieniądze, trzeba mieć wiedzę i umiejętności. Policja więc cały czas musi trzymać rękę na pulsie.
Do tej pory swoją wiedzę na temat fałszywych pieniędzy, jak i działalności grup przestępczych produkujących te pieniądze czerpałem z filmów. Natomiast żeby przekonać się, jak to wygląda w realnym świecie, wybrałem się do Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie. Czy ta maszyna, która tutaj stoi, to jest maszyna do produkcji pieniędzy? No wygląda bardziej jak rozczłonkowana stara pralka Frania z wyżymaczką.
Jak najbardziej ona to tylko tak wygląda, choć paradoksalnie pomimo tego siermiężnego wyglądu jest bardzo dobrą maszyną do druku płaskiego, do druku offsetowego, który był wykorzystywany właśnie przez fałszerza do produkcji falsyfikatów banknotów.
Czyli uczycie się na takich urządzeniach, które zostały zabezpieczone w drodze czy w toku śledztwa.
Dokładnie tak. Ta maszyna służyła do tego, żeby przy użyciu druku offsetowego, technik offsetowych, produkować drukiem właśnie płaskim przednią i tylną stronę banknotu. Pomimo tego wyglądu tej maszyny, którą, tak jak pan powiedział, wygląda jak rozczłonkowana pralka Frania, ona paradoksalnie była wyjątkowo dokładna.
Dużo udało się wyprodukować takich podrobionych banknotów temu konkretnemu fałszerzowi, u którego znaleźliście takie urządzenie?
Dużo.
Przyjmuje się, bo trudno powiedzieć, jak wiele zostało wprowadzonych dokładnie, ale kilka milionów złotych.
Kilka milionów złotych ręczną taką drukarką?
Tak. Tak.
Coś niesamowitego. On to stworzył sam, czy to jest element, który się kupuje?
Tak, to jest te elementy, które służyły do nadrukowywania, czy do druku płaskiego, czy do imitowania znaków protekcyjnych, czyli tych znaków zabezpieczających w postaci nitki zabezpieczającej, czy rozety w przedniej stronie banknotu, powstały ręcznie, wykonane przez fałszerza.
Męczy mnie takie pytanie, bo mamy taką wizję w głowie z filmów akcji. Czy to jest tak, że to wygląda jak na filmie? Te hale produkujące banknoty podrobione?
Oj, trudno powiedzieć tak naprawdę. Nie można tego wykluczyć absolutnie, bo przestępcza działalność ewoluuje oczywiście w różnych kierunkach. Aczkolwiek w tych zabezpieczonych ośrodkach fałszerskich było troszeczkę inaczej. W tym konkretnym przypadku pomieszczenia były pod ziemią, to były pomieszczenia piwniczne, choć wyjątkowo dobrze przygotowane, wyjątkowo dobrze zakamuflowane. Wejścia do tych pomieszczeń były dwa. Jedno przez kostkę brukową od podwórza, gdzie trzeba było między kostki włożyć specjalny klucz, wysuwał się właz i po drabince można było zejść do środka. A drugie wejście było od strony piwnicy, gdzie trzeba było odchylić, żeby dostać się do środka, trzeba było odchylić rurę hydrauliczną z wodą, przekręcić śrubę w regale piwnicznym, dopiero cała ściana się cofała, można było ją wepchnąć i wejść do środka.
Czyli jak na filmach.
Tak, doskonale zabezpieczone miejsce, odpowiednio przygotowane i trudne tak naprawdę na pierwszy rzut oka do tego, żeby je odnaleźć.
Kim z wykształcenia są fałszerze? Kim z wykształcenia był ten fałszerz, u którego znaleźliście taką maszynę?
Fałszerze legitymują się różnym wykształceniem tak naprawdę. W tym konkretnym przypadku, w tym ośrodku fałszerskim, fałszerz miał wykształcenie zawodowe piekarskie. Był piekarzem.
Był piekarzem i w pewnym momencie stwierdził, że kompletnie zmieni swoje życie i będzie produkował, będzie narażał się i będzie produkował banknoty.
Utalentowanym manualnie piekarzem, który potrafił własnoręcznie wykonać tego rodzaju narzędzia.
Wy pewnie nie lubicie tego określenia, ale no, na pewno go używacie. To są artyści? Tak można powiedzieć?
Dokładnie rzemieślnicy. Artyzmem wykazywał się jeden ze znanych polskich fałszerzy. Niestety Polacy są dobrymi fałszerzami, nie, powtarzam niestety, ale oczywiście nie ma przestępstwa doskonałego i czego świetnym przykładem jest chociażby chyba najsłynniejszy polski fałszerz, czyli pan Czesław Bojarski, żyjący w latach 1912-2003, o ile się nie mylę.
I to jest guru fałszerzy W Polsce, na świecie?
Oj, guru to jest zbyt dużo powiedziane, choć jest to jeden z na pewno z najbardziej znanych Polaków fałszujących pieniądze. Można by było powiedzieć, że wyprodukowane przez niego falsyfikaty to taki święty graal fałszerzy. Był wynalazcą, początkowo był wynalazcą, wynalazł m.in. nową szczoteczkę do zębów i parę innych ciekawych przedmiotów. Choć wykazywał się ogromnym artyzmem w fałszowaniu pieniędzy, gdzie w latach 50. już po wojnie fałszował franki, początkowo o niższych nominałach, później w momencie, kiedy atmosfera wokół niego zaczęła gęstnieć, zmienił jakby obszar zainteresowań na banknoty o nominale 5000 franków i takowe falsyfikaty produkował i sam je wprowadzał do obiegu. Szacuje się, że wprowadził równowartość około 300 milionów franków.
300 milionów franków?
Ciekawostką jest to w tej sytuacji, że pan Bojarski po denominacji w latach 60.
Kosmiczna kwota.
Skupił się na fałszowaniu banknotów o nominale 100 franków. Banknoty 100-frankowe z Napoleonem były świetnie zabezpieczone, choć pan Bojarski przygotował się do tego znakomicie, chociażby produkował swój własny papier do fałszowania, do produkcji tych falsyfikatów. Rozpuszczał bibułę papierosową, zbierał kurz, popiół w kościołach po to, żeby zmienić kolorystykę tego papieru. I te 100-frankowe falsyfikaty były doskonale podrobione. Na tyle doskonale podrobione, że specjaliści z Banku Francji nie byli w stanie gołym okiem rozpoznać, który jest oryginalny, a który jest fałszywy. W związku z powyższym podjęto decyzję o wycofaniu całego nominału z obiegu. Można zobaczyć dzieła pana Bojarskiego chociażby na aukcjach, bo te prawdziwe bojarskie z Napoleonem, bo tak są określane, tak, są wystawiane na aukcjach i kolekcjonerzy płacą naprawdę duże pieniądze.
Bojarskie z Napoleonem.
Z tego co wiem, jeden z nich osiągnął cenę 7000 euro.
Naprawdę? Czyli falsyfikat nie dość, że osiągnął wartość nominalną, to jeszcze ją przewyższył.
Tak jest w wielu przypadkach. Czasami banknoty, które zawierają błędodruki, a trafiły do obiegu, są traktowane jako białe kruki, tak? I w środowisku kolekcjonerskim osiągają bardzo wysokie ceny.
Bardzo serdecznie dziękuję za te fascynujące informacje.
Ja również.
Natomiast jeśli ktoś z Was potrzebuje jeszcze więcej wiedzy na temat podrobionych banknotów, no to oczywiście serdecznie zapraszamy do Wyższej Szkoły Policyjnej w Szczytnie.